Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na terenie, który ma być zabudowany, ale później opowiemy o nim szerzej, dlatego że tutaj jeszcze nie ma takiego strachu. Jest to łąka zawciągowo-goździkowa i to jest właśnie zawciąg. Później poproszę zbliżenie. Zawciąg nadmorski, Armeria maritima subspecies elongata. Nie jest to gatunek chroniony, aczkolwiek niezmiernie uroczy. Proszę go pokazać. To są jego koszyczki. Tak. Zakwitnie nam dopiero pod koniec lata. Latem, pod koniec lata. Tutaj w tym miejscu, gdzie jesteśmy, może lepiej tutaj na tę stronę pokazać. A tuż obok jest stanowisko nasion żała pospolitego. Tych drzew nie było wyciętych, jeszcze całkiem niedawno, z pół roku temu. I tak samo wzdłuż szarki. Nie wiem, z jakiego powodu ten teren został ogołocony z drzew. Natomiast ten teren, który tutaj widzimy, on docelowo ma być według miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego całkowicie wycięty. Potem pokażemy jeszcze stawy, które tam są. I tu ma powstać, wyobraźcie sobie, osiedle domków jednorodzinnych. Tutaj jak stoimy, to po tej stronie wschodniej Szarki niegdyś był las, on sięgał aż dotąd. Tu jest stare koryto Szarki. Natomiast tutaj lasu nie było po lewej stronie, były łąki, to jest sukcesja wtórna. Tutaj widzimy turzycę palczastą, Carex digitata. To tutaj turzycę. Natomiast tam kawałek dalej, gdzie zostało to wycięte, rosły przylaszczki pospolite. Podejdziemy do nich i zobaczymy, czy jeszcze są, czy jakieś ocalały. 3 lata temu było ich około 250. Przylaszczki jeszcze przetrwały w tym miejscu, natomiast tutaj po lewej wzdłuż Szarki prawdopodobnie to sprawka Wód Polskich do ustalenia. To już nie ma zadrzewienia wzdłuż Szarki.